Siema, mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Jeszcze się w obiektyw mieszczę, choć mam nadzieję, że za jakiś czas będzie z tym problem. Postanowiłem ruszyć serią takich filmów krótko i na temat. Mam nadzieję, że będzie krótko, na temat na sto procent, ale czy krótko to się okaże, no bo nie zawsze każdy temat da się poruszyć w paru zdaniach. Wiele mediów masowego przekazu zaleca smażenie na olejach roślinnych, przynajmniej zalecało do jakiegoś czasu nied-, mm, niedawnego. Pewno niektóre także do dzisiaj zalecają. Zastanówmy się, jak to jest od strony chemicznej, jak to wygląda, jakie reakcje zachodzą i tak dalej. I czy jest to dla nas zdrowe. Yy, ogólnie tłuszcze dzielimy na nasycone, wielonienasycone i jednonienasycone. Uogólniając, można powiedzieć, że te nasycone to zwierzęce, a jedno i wielonienasycone to są roślinne, choć w rzeczywistości nie jest tak do końca, gdyż występuje jakaś tam ich mieszanka w różnym stosunku. No ale nieważne. Yy, mówiąc w wielkim uproszczeniu, tłuszcz składa się z takich substancji jak kwasy tłuszczowe, które decydują o jego charakterze. Yy, tłuszcze nasycone mają wypełnione, yy, miejsca, yy, atomami, natomiast nienasycone mają jakieś tam wolne przestrzenie, yy, przy podwójnych wiązaniach, gdzie może się przyłączyć jakiś dany pierwiastek. No to teraz zastanówmy się, jakie to ma znaczenie podczas procesu smażenia. Podczas procesu smażenia na oleju roślinnym, czyli ten, który ma te takie tak zwane wolne miejsca, yy, może przyłączyć się do, yy, wiązań na przykład tlen i powstaje, yy, i zachodzi proces utleniania tego tłuszczu. Można powiedzieć, że zachodzi także takie uszkodzenie tej cząsteczki i jest ona już mniej, y, zdrowa dla naszego, y, organizmu, bo przyczynia się do powstawania wolnych rodników. I tu może pojawić się problem z nadprodukcją tych wolnych rodników, gdzie nasz system, y, przeciwutleniający nie daje sobie z tym rady i, y, jest tego za dużo, y, może zachodzić do jakichś uszkodzeń układu, y, naczyniowo-sercowego, y, uszkodzenia D N A, czy także, y, mogą pojawić się problemy z regeneracją. Y, I teraz zwróćmy uwagę na to, że tłuszcze bogate w kwasy tłuszczowe, y, y, głównie zwierzęce, są odporniejsze na wysoką temperaturę niż tłuszcze bogate w nienasycone kwasy tłuszczowe. Trudniej je spalić, są bardziej stabilnie chemicznie, yy, A także yy, yy, im więcej yy, wolnych wiązań, im więcej podwójnych wiązań, tym ten tłuszcz jest mniej stabilny, czyli yy, wielonienasycone są mniej stabilne niż jednonienasycone. Im więcej tych kwasów omega trzy i omega sześć yy, i tych wiązań podwójnych, tym więcej miejsca do przyłączenia się chociażby tego tlenu właśnie w procesie utleniania się cząsteczki tłuszczu. Także widzicie, jak to wygląda. Więc najtrwalsze i najbardziej odporne na wysoką temperaturę są tłuszcze nasycone, dalej jednonienasycone, a na sam koniec wielonienasycone. Do sedna. Smażymy na tłuszczach zwierzęcych, takich jak smalec, masło klarowane yy, lub oleje mm, kokosowe. One mają y, podobną budowę do mm, tłuszczów y, zwierzęcych, gdyż występują tam średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe nasycone, a w tych tłuszczach zwierzęcych długołańcuchowe, czyli ze, można powiedzieć, że ten olej kokosowy jest jeszcze bardziej korzystniejszy dla naszego zdrowia, jeśli chodzi o smażenie. I tutaj byśmy wybierali najlepiej rafinowany. Ok. Oleje roślinne tylko do spożycia na zimno, do jakiejś sałatki, żeby polać sobie potrawę, nie smażymy. Czytajcie etykiety, kupujemy tylko te nierafinowane, jeśli chodzi o spożywanie na zimno, mówię tutaj o olejach oczywiście roślinnych. Proces rafinacji jest to oczyszczanie oleju, nadawanie mu jakiegoś tam, nadawanie mu jakiejś tam bezzapachowej, bezzapachowego aromatu, żeby on nie miał tam żadnego posmaku, nie psuł, tak można powiedzieć, potrawy, żeby nie nadawał jej jakiejś tam smakowitości innej niż jego, niż jego naturalny smak. I jest to, jest to proces poddawany w wysokiej temperaturze, więc tutaj już mamy sam w sobie proces powstawania wolnych rodników, no bo wysoka temperatura powoduje utlenianie, niby mamy zdrowy olej roślinny, a w rzeczywistości w ogóle tak nie jest, no bo tam już zaszły te negatywne procesy. Ok, czyli yy, teraz spójrzcie na to, że na przykład mamy olej yy, kujawski tłoczony na zimno. Super, każdy kupuje tłoczony na zimno, on jest normalnie świetny, omega tam trzy, no normalnie idealny. A weźcie sobie, przeczytajcie etykietę. I co z tego, że on jest tłoczony na zimno, jak jest poddany procesowi rafinacji, <clears throat> która nie jest na zimno, tylko w wysokiej temperaturze.
I to, że oni sobie wytłoczyli na zimno, a potem coś zrobili z nim, czyli poddali go temu, temu procesowi rafinacji, no i on już jest, no za przeproszeniem, do D. Także <clears throat> to jest tylko głupi chwyt marketingowy. Prawnie mogą tak sobie napisać, bo taki proces, proces zaszedł, że było tłoczone na zimno, ale to, że coś zrobili negatywnego z nim dla naszego zdrowia, to już tego nie napiszą dużymi literami, żeby się rzucało, a większość konsumentów nie czyta etykiet. Także yy, wszelakie oleje roślinne na zimno, zwierzęce tłuszcze do smażenia, kokosowy, mm, kokosowy, masło klarowane, smalec, na tym smażymy. Yy, wybieramy także yy, oleje, jeśli bierzemy jakiś yy, tłoczony na zimno, nierafinowany do sałateczki czy coś, z ciemnych opakowań, ciemne szklane butelki i najlepiej poszperajcie tam za półką, wybierzcie tak po chamsku yy, taki, który jest jak najdalej dostępu, od dostępu światła, bo podczas yy, stania na półce dostępu, dostępu światła zachodzi także proces jełczenia tłuszczu. I też powstawają wolne rodniki, yy, olej się psuje, po prostu jest coraz to gorszej jakości i niby kupicie nierafinowany, fajny olej, ale będzie stał na słońcu, nagrzeje się i już jest, yy, można powiedzieć, no, w jakimś stopniu dla naszego zdrowia niekorzystny. Tak samo macie z olejami, z, ole, z oliwą z oliwek. Zobaczcie, no zaleją cysternę gdzieś tam w Hiszpanii, ona postoi na słońcu, tam się nagrzeje, nie wiadomo, co się z tym olejem robi i powiedzcie mi, jak, jaka jakość jest tego oleju. No tandetna jakość jest. Badaliśmy na, na zajęciach kiedyś utlenienie właśnie i, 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 i stopień zjełczenia oliwy z oliwek. No to powiem Wam szczerze, że żadna sklepowa szału nie było. Także też nie myślcie, że jak kupujecie jakąś tam super oliwę z marketu, to że ona jest taka korzystna dla nas. Nie wiem, czy było krótko, zaraz się okaże ile minut, ale myślę, że wszystko Wam przekazałem, co chciałem. Także do zobaczyska niebawem. Już wiecie, jak smażyć, smażcie jak najlepiej, żeby było zdrowo. Trzymajcie się, pozdro.